Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA20 Road to Glory. Dziś zaczniemy od odebrania kilku paczuszek za wyzwania na Odegaarda. Jak widzicie, junior mimo łapki w gipsie radzi sobie całkiem, całkiem i poszczególne te wyzwania już kończy. 6 asyst podaniem prostopadłym górą. No nie było to najprostsze, ale jak widzicie, dla chcącego nic trudnego. No i mamy za to paczkę dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Tu jeszcze wykończenie, 5 goli finezyjnymi uderzeniami Odegaardem. No też nie było to najprostsze, no ale trzeba było Norwega wystawić po prostu w ataku i próbować. No zostało już całkiem niewiele do tej wersji Odegaarda 87, więc myślę, że w następnym odcinku uda się go skończyć. No a my wbiliśmy w międzyczasie poziom 24 w sezonie, za co dostaniemy złotą paczkę piłkarzy Prime. No to jesteśmy w sklepie i otwieramy to, co nam EA tutaj w nagrodę dało. Pierwsza paczka, tu tylko jeden piłkarz, no nie będzie nawet ekranów. Dostaniemy Guardado 81, no nie najgorzej, przyda się na pewno do przepalenia. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, no i czy będą ekrany? Nie będzie ekranów. A trafimy kogo? Trafimy bramkarza niemieckiego Essera. No nie, nawet nie mamy co patrzeć, co poza nim. No i ostatnia z tych małych paczek. Czy tutaj będzie chociaż troszkę lepiej? No tu nie będzie jakoś specjalnie lepiej, bo trafiliśmy Sosę. No 78 to tak sobie, a poza Argentyńczykiem trafiliśmy jeszcze Wendela. No i na koniec złota paczka piłkarzy Prime. To jest ta nagroda za poziom w sezonie. No i tu już będą ekrany i będzie nawet walkout. No, no, no. Francja, Mbappe? Nie, bramkarz. A jak bramkarz, to wiadomo, że będzie to Lloris. No, mogło być gorzej, <laughs> mogło być lepiej, ale nie narzekamy. Na pewno karta 88 bardzo przyda się w jakiś tam SBC. No aż nam zemdlał tutaj bramkarz Tottenhamu z wrażenia. No my też jesteśmy pod wrażeniem, bo dawno walkoutu fajnego nie trafiliśmy. A poza Francuzem, jak widzicie, nic wybitnego w tej paczce nie było. No ale pojawiły się ważne mecze UEFA, no nareszcie można powiedzieć, no i zrobiliśmy je oczywiście.
Na początek Tottenham kontra Red Bull Lipsk. No i tu jak widzicie wykorzystaliśmy sobie Adriana, nawet jakiegoś tam niewymiennego. No jak chcecie, to sobie zróbcie pauzę, ściągnijcie nasz skład, może wam pomoże. Natomiast dostaliśmy za to jakąś tam małą paczkę. A tutaj Dortmund kontra PSG. No i tutaj wykorzystaliśmy dwóch graczy z Dortmundu, jak widzicie, Götze i Schmelzer. No a poza tym troszkę kart niewymiennych. Nie było to specjalnie skomplikowane, nie musieliśmy wydawać coinsów, także w sumie jesteśmy, miejmy nadzieję, na plus, bo jeszcze za całość dostaniemy paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. No tylko pytanie, co z tych paczek nam wypadnie. Mała złota paczka piłkarzy Prime na początek. No i będą ekrany, no ale tylko ekrany niestety. Hiszpania, SPD. O, to będzie Illarramendi, tak? Tak jest. No, 83 karta. Bardzo często potrzebna w SBC, a więc nie będziemy narzekać. Zobaczmy, czy poza Hiszpanem coś ciekawego. No, Parolo. No nic w sumie wielkiego. Przechodzimy do mieszanej paczki rzadkich piłkarzy. No i czy tutaj też będą ekrany? No niestety tutaj ekranów nie będzie. A co trafimy? Trafimy Forsberga 82, czyli nasz stały poziom. No a poza Szwedem, czy będzie w tej paczce coś wartego więcej niż kilkaset coinsów? No nie bardzo, nie bardzo niestety. No cóż, ostatnia paczka, no i może tutaj, no ale tutaj też chyba szczęścia nie będziemy mieli, bo nie ma, jak widzicie, nawet ekranów. Trafiliśmy Savicia, no 82. Teraz te karty są przydatne w przepałkach o Ones to Watch, także nie narzekajmy. O, João Felix jeszcze i Bani. No, Nketiah, no nie najgorsze te srebrne karty, także myślę, że nie jest źle. A zrobiliśmy jeszcze SBC, czekanie dobiegło końca. No tutaj, jak widzicie, przepaliliśmy troszkę kart z Ligi Mistrzów, które są teraz, chodzą w niezłych cenach. Troszkę jakichś tam Argentyńczyków. Musieliśmy wydać 700 coinsów na jednego srebrnego gracza. No a czy było warto? Dostaniemy za to złotą paczkę zawodników premium. No to jest paczka, w której są tylko 3 rzadkie karty.
No nie wiem, czy to był opłacalny deal, no ale będą ekrany. Będą ekrany i będzie walkout. No a więc nieźle. Argentyna, prawy skrzydłowy, no to pewnie Di Maria. Nie! To jest Messi! No, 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 no to okazuje się, że jednak ta paczka była bardzo opłacalna. No, czego jak czego, ale trafienia Messiego to się kompletnie nie spodziewałem. Byłem święcie przekonany, że skoro Argentyna prawy skrzydłowy, no że musi to być Di Maria, bo to zawsze jest Di Maria. No ale jak widzicie, raz na jakiś czas można trafić również Messiego. No super, super. Poćwiczymy sobie troszkę graczem Barcelony. No a zobaczymy, jeżeli nie będzie nam się nim grało jakoś wybitnie, no to zawsze kilkaset tysięcy coinsów, za kilkaset tysięcy coinsów możemy Messiego sprzedać. No a poza nim, jak widzicie, nic ciekawego, no ale na pewno nie możemy narzekać na tę paczkę. Opłacało się ją zrobić. No, zobaczymy, czy opłacać się będzie również rozbudowa Ones to Watch. Obiecałem ją w poprzednim odcinku. No mamy tego Rodriego niewymiennego duplikat, także musimy coś z nim zrobić. No i przepaliliśmy, jak widzicie, też troszkę kart, które trafiliśmy wcześniej. Nie musieliśmy wydawać nic. No tylko zobaczymy, czy opłacało się robienie tego SBC. No tu Junior stwierdził, że on otwiera, on też będzie miał szczęście, no ale nie ma nawet walkoutu. Mamy Serbię, napastnika Real Madryt, a więc będzie to Jovic. No tak sobie, mocno tak sobie. Oczywiście kartą tą grać nie zamierzamy. On również rzadko pojawia się w składzie królewskich, więc chyba przepalimy go jeszcze raz. No a pojawiło się również SBC, zawodnik z zimowej aktualizacji. No i tutaj przepalając skład 85 mamy szansę trafić no, piłkarza z tych najnowszych niebieskich kart. No, jak widzicie, przepalamy między innymi Llorisa. No, zobaczymy, zobaczymy. Fajnie byłoby trafić jakiegoś Ibrę, no oczywiście Bruno Fernandesza, no ale jak znam życie, to dostaniemy jakąś kartę z tych tańszych. No, tu również Junior wziął sprawy w swoje ręce i czy trafił walkout? Trafił walkout. Brazylia, LS Neymar. Nie, Wolfsburg. <laughs> Oczywiście nie ma wśród tych graczy Neymara. Trafiliśmy João Victora, 83 z Wolfsburga.
Ten dribbling nas nie powala, fizyczność też taka sobie, no zaraz przyjrzymy się statystykom tej karty, ale <clears throat> już na pierwszy rzut oka widać, że nie jest to wybitny gracz, no tym bardziej nawet w naszym składzie z Bundesligi mamy Perisicza, który jest całkiem, całkiem na tym lewym skrzydle. No 5 gwiazdek słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek. No ale jak widzicie, równowaga, kontrola piłki, dribbling, no słabiutki, słabiutki dribbling. Strzelanie nawet niezłe, podania słabiutkie, no nie, to nie jest dobra karta. No cóż, a mamy jeszcze do otwarcia nagrody za Division Rivals, bo oczywiście nie graliśmy w FUT Champions. No i pierwsza paczka, a w niej Kolarow. O, to mocarz się ucieszy. Złota paczka rzadkich kart, numer 2, bo wzięliśmy sobie paczki niewymienne. No i tu będą ekrany, ale tylko ekrany. Portugalia, SPD, FC Porto, a więc Danilo Pereira. No przyda się 83, z przyjemnością przepalimy, no bo pewnie zrobimy jeszcze jedną rozbudowę Ones to Watch, bo jak widzieliście przed chwilą, nie mieliśmy w niej za dużo szczęścia. A tu mamy jeszcze paczkę. Czy to będzie paczka kontraktów? Nie. No, złota paczka. No to sobie ją odblokujemy. No i co? No i od razu sobie ją otworzymy, no bo czemu nie? To będzie paczka wymienna. No, jeden z naszych widzów, Maciej, pozdrawiamy, trafił w takiej paczce ikonę. No ale my nie trafimy, bo nie będzie tutaj nawet ekranów, a my trafimy sobie Isaka. No fantastycznie. Przechodzimy do mega paczek. Mamy dwie oczywiście, obie niewymienne. I czy tutaj trafimy coś ciekawego? No nie trafimy. No to chociaż jakieś karty 82, no im wyżej ocenione, tym lepiej. No i jest Santi Cazorla 82. Mega paczka numer 2. No i co w niej będzie? No tutaj będą ekrany. No także nie jest najgorzej, ale tylko ekrany, nie ma walkoutu. Włochy, SO, Lazio. No to zdecydowanie nie jest paczka dla mocarza. No ale 83 ocena też zaraz poleci do przepalenia. A jak już mamy kartę 83, to może jeszcze jakieś 82. No i jest 82 Promes. Jest też Adama Traore. No a poza tym aż 4 kondycje zespołu. Nie najgorzej, nie najgorzej. No i zostały nam dwie złote paczki piłkarzy Prime. Otwieramy pierwszą z nich. No ale w tej paczce nie będzie nic ciekawego, bo trafimy Vasqueza 81. A, może być. No i ostatnia paczuszka. Czy tutaj jeszcze jakiś walkoucik? Może jak już trafiliśmy Messiego, to byśmy jeszcze, no będą ekrany, to może byśmy do niego trafili jakiegoś Neymara znowu, no ale tutaj będzie Onana. Ale po upgrade'zie 85, no też karta, która nam się bardzo przyda do przepalenia. A więc całkiem nie najgorsze dzisiaj szczęście. No oczywiście całą sprawę załatwiła ta paczka z Messi. No a tu jak widzicie, o jeszcze mamy Martiala w duplikacie, a więc też 83 do przepalenia. A to pewnie sobie jeszcze jedną rozbudowę Ones to Watch zrobimy za darmo i tak też się stało. Jak widzicie, wykorzystaliśmy w większości karty trafione przed chwilą, niewymienne. No i czy ja będę miał troszkę więcej szczęścia niż junior? No, ryzyk fizyk, zobaczymy. No, ekrany oczywiście będą. Będzie walkout, no to już nie jest źle. Brazylia. Lewy skrzydłowy, Neymar. Nie, <laughs> no oczywiście to będzie Coutinho. Zwykle tak bywa, jak już macie <laughs> flagę Brazylii i lewe skrzydło. No ale Coutinho to nie jest zły traf, już chyba nie będziemy go przepalać, zostawimy sobie Brazylijczyka w klubie. No a na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.